Pamiętasz ten moment, gdy jako dziecko patrzyłeś w rozgwieżdżone niebo? To uczucie nieskończoności, które przepełniało twoje serce? Nie wiedziałeś wtedy, że to pierwsze wezwanie, pierwsze przeczucie, że twoja historia może być inna, że możesz być kimś więcej. Nazywam ten moment przebudzeniem duszy. I jeśli oglądasz ten film, coś w tobie nadal szuka odpowiedzi. Jeśli to czujesz, zatrzymaj się na moment i zastanów. Może warto zostawić subskrypcję i kliknąć dzwonek, by nie przegapić kolejnych odcinków tej podróży, która może zmienić twoje postrzeganie rzeczywistości. Kiedy byłem małym chłopcem, często śniłem o światach, których nikt wokół mnie nie widział. Rysowałem mapy nieistniejących krain, rozmawiałem z niewidzialnymi przyjaciółmi. Moi rodzice martwili się, nauczyciele zalecali terapię. Za dużo wyobraźni, mówili. A ja czułem się jak obcy we własnej skórze, jak intruz w świecie, który wydawał się mieć dla wszystkich jasne instrukcje obsługi, prócz mnie. Nie wiedziałem wtedy, że to nie ja jestem wybrakowany. To świat był zbyt ciasny dla tego, co we mnie kiełkowało. Z czasem nauczyłem się nosić maskę normalności, ukrywać to, co we mnie inne. Zacząłem gonić za tym, co społeczeństwo uznawało za sukces, tytuły, pozycje, rzeczy materialne. Każde osiągnięcie miało wypełnić tę dziwną pustkę, którą nosiłem w sobie od dzieciństwa. Ale z każdym krokiem na drabinie społecznego uznania ta pustka tylko się powiększała. I wiesz co? To nie przypadek, to symptom przebudzenia. Historia zna wielu takich jak my. Ludzi, którzy czuli się nie na miejscu, outsiderów, dziwaków, marzycieli, wizjonerów, wynalazców, artystów, rewolucjonistów, tych, którzy zmieniali bieg dziejów, bo nie potrafili wpasować się w zastane ramy. Einstein nie mówił do trzeciego roku życia. Tesla cierpiał na obsesję i fobię. Van Gogh zmagał się z demonami, których nikt wokół nie rozumiał. Steve Jobs porzucił studia, by podążać za czymś, czego nie potrafił nawet nazwać. Wszyscy oni nosili w sobie tę samą zagadkę, poczucie inności, które społeczeństwo próbowało wyleczyć, a które było w rzeczywistości ich największym darem. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego wielkie odkrycia i przełomy tak często przychodzą poprzez kryzys? Dlaczego najjaśniejsze gwiazdy ludzkości często najpierw przechodzą przez najciemniejszą noc? Weźmy legendarnego Steve'a Jobsa, wyrzucony z własnej firmy, upokorzony publicznie.
Albo J K Rowling, samotna matka żyjąca z zasiłków, pisząca swoją pierwszą książkę w kawiarni, bo nie miała pieniędzy na ogrzewanie mieszkania. Albo Elona Muska, który był o krok od bankructwa, gdy jednocześnie SpaceX i Tesla balansowały na krawędzi upadku. To nie są przypadki. To wzorzec. Quantum pattern, jak lubię to nazywać. Widzisz, istnieje coś, co starożytne tradycje nazywały przeznaczeniem, a współczesna fizyka kwantowa zaczyna rozumieć jako wielowymiarowe pole potencjałów. Twoja dusza, twoja esencja nie jest przypadkowym zbiorem atomów. Jest świadomym wyborem energii, która przybrała twoją formę z konkretnym zamierzeniem. Kiedy czujesz wewnętrzny niepokój, jakby coś w tobie wołało o wyrażenie, to nie jest złudzenie. To twoje kwantowe D N A próbuje zrealizować swój potencjał, a świat robi wszystko, by cię od tego odciągnąć, by cię uśpić, by cię znormalizować. Społeczeństwo potrzebuje trybików do swojej maszyny. Systemy władzy, ekonomii, edukacji. Wszystkie one są zaprojektowane, by produkować przewidywalnych konsumentów i posłusznych pracowników, nieprzebudzonych twórców rzeczywistości. I właśnie dlatego twoje przebudzenie napotyka opór. Dlatego twoje marzenia są wyśmiewane. Dlatego twoje intuicje są podważane. Dlatego twoja inność jest diagnozowana jako zaburzenie. Ale to właśnie ta inność jest twoją supermocą. Zrozumiałem to, gdy moje własne życie rozpadło się na kawałki. Miałem wszystko, czego nauczono mnie pragnąć. Pracę w korporacji, mieszkanie w centrum, samochód na kredyt i związek, który wyglądał dobrze na zdjęciach w mediach społecznościowych. I byłem nieszczęśliwy jak nigdy. A potem przyszła ta noc, bezsenność, która ciągnęła się tygodniami, niepokój, który ściskał mi gardło, aż w końcu, o trzeciej nad ranem coś we mnie pękło. Łzy, które trzymałem w sobie przez lata, w końcu znalazły ujście. I w tym załamaniu odkryłem przełom. Zacząłem słuchać tego głosu, który zawsze był ze mną, a którego nauczyłem się ignorować. Głosu, który wiódł mnie ku czemuś większemu niż ja sam. I wtedy zaczęły się pojawiać znaki, przypadkowe spotkania, które okazywały się punktami zwrotnymi. Książki, które przypadkiem wpadały mi w ręce, sny, które przynosiły wskazówki i obrazy przyszłości, synchroniczności, które nie miały prawa być zbiegami okoliczności.
Im bardziej otwierałem się na ten wewnętrzny głos, tym więcej przeszkód pojawiało się na mojej drodze, ale też tym więcej nieoczekiwanej pomocy przychodziło znikąd. Straciłem pracę, by odnaleźć powołanie. Straciłem związek, by odkryć prawdziwą miłość. Straciłem przyjaciół, by znaleźć bratnią duszę. Straciłem pewność, by zyskać wiarę. I wtedy zrozumiałem, że to, co wydawało się moim osobistym kryzysem, było w rzeczywistości inicjacją, przejściem przez symboliczną śmierć starego ja, by narodzić się na nowo, bardziej świadomym, bardziej autentycznym, bardziej potężnym. To, co działo się w moim życiu, miało swoje odbicie w starożytnych mitach i opowieściach. Bohater zawsze najpierw musi opuścić swój zwykły świat, przejść przez próby i ciemność, by powrócić przemieniony, z darem dla swojej społeczności. Józef w Biblii, odrzucony przez braci, sprzedany w niewolę, wtrącony do więzienia, by w końcu stać się wybawcą narodów. Mojżesz, ukrywający się na pustkowiu przez czterdzieści lat, zanim odkrył swoje prawdziwe powołanie. Budda, porzucający pałac i życie w luksusie, by odnaleźć oświecenie. Jezus, kuszony na pustyni, zdradzony przez przyjaciela, umierający na krzyżu, by zmartwychwstać w chwale. Ten sam wzorzec powtarza się w życiu każdego, kto waży się podążać za głosem swojej duszy. I być może zaczynasz go rozpoznawać we własnym życiu. Te momenty, gdy czułeś się inny, te sny, które wydawały się zbyt realne, te intuicje, które okazywały się trafne, te pasje, które płonęły w tobie mimo przeciwności, te przypadki, które nie były przypadkami. To wszystko są wskazówki, ślady pozostawione przez twoje prawdziwe ja, twoją kwantową naturę, która próbuje się przez ciebie wyrazić. Ale dlaczego tak trudno za nimi podążać? Dlaczego tak łatwo zbłądzić i zapomnieć? Ponieważ świat materialny ma potężną grawitację. Ponieważ strach jest pierwotną siłą, która trzyma nas w miejscu. Ponieważ komfort znanych cierpień jest silniejszy niż pragnienie nieznanej wolności. A jednak coś w tobie wciąż się budzi, coś w tobie wciąż pamięta, coś w tobie nie przestaje szukać. I właśnie dlatego znalazłeś ten film. To nie przypadek. To odpowiedź wszechświata na twoją niewypowiedzianą modlitwę.
Pamiętam dzień, gdy zrozumiałem, że to, co nazywamy rzeczywistością, jest w istocie polem kwantowych możliwości, które odpowiada na nasze najgłębsze przekonania i intencje. Że nasze myśli nie są tylko elektrycznymi impulsami w mózgu, ale falami energii oddziałującymi z tym polem. Że nasze emocje nie są tylko chemicznymi reakcjami, ale potężnymi magnesami przyciągającymi doświadczenia. Zacząłem eksperymentować z tą wiedzą. Najpierw nieśmiało, testując małe manifestacje, wolne miejsce parkingowe, niespodziewany kontakt od dawno niewidzianego przyjaciela, dodatkowy zastrzyk gotówki, a potem coraz odważniej, nowe zawodowe możliwości, uzdrowienie chronicznych problemów zdrowotnych, związki oparte na autentyczności i wzajemnym wspieraniu wzrostu. Z czasem zrozumiałem, że to nie ja tworzę te rzeczy. Ja tylko usuwam przeszkody, które blokowały ich naturalny przepływ. Oczyszczam kanał łączący mnie z polem kwantowych potencjałów. I teraz chcę podzielić się z tobą tym, czego się nauczyłem. Nie jako guru, który osiągnął doskonałość, ale jako towarzysz podróży, który może kilka kroków dalej wszedł w tę samą ścieżkę, którą ty teraz kroczysz. Ale uwaga, to nie jest droga dla każdego. Nie każdy jest gotowy na przebudzenie. Nie każdy ma odwagę spojrzeć prawdzie w oczy i zaryzykować wszystko, co zna, dla tego, co przeczuwa. Większość ludzi woli trwać w wygodnym śnie społecznych oczekiwań, kołysani do nieświadomości przez media, rozrywkę i konsumpcję. I to jest w porządku. Każda dusza ma własne tempo rozwoju. Ale jeśli dotarłeś tak daleko w tym filmie, coś mi mówi, że nie należysz do tych, którzy wybierają niebieski pigułkę i wracają do Matrixa, że jesteś jednym z tych rzadkich, którzy są gotowi przełknąć czerwoną pigułkę prawdy, nawet jeśli oznacza to wstrząs i transformację. Więc oto moje zaproszenie. Dołącz do przebudzonych, do tych, którzy widzą przez zasłonę iluzji i odważają się tworzyć nową rzeczywistość. Do tych, którzy pamiętają, że przyszli tu z misją większą niż rachunek za prąd i weekendowe rozrywki. Twoje sny nie są przypadkowe. Twoje najtrudniejsze doświadczenia nie są karą. Twoje najgłębsze pragnienia nie są egoistyczne. Są one kompasem wskazującym drogę do twojego prawdziwego przeznaczenia. Kiedy byłem dzieckiem, często rysowałem siebie jako postać stojącą na szczycie góry, z rękami wzniesionymi ku niebu, otoczoną światłem.
Moja matka zachowała jeden z tych rysunków. Śmiała się z niego, mówiąc, że miałem zbyt wybujałe ego jak na siedmiolatka. Ale teraz rozumiem, że to nie było moje ego. To była moja dusza, która pamiętała. Pamiętała swój prawdziwy wymiar. Pamiętała moc, z którą przyszła na ten świat. Pamiętała misję, dla której się wcieliła. I twoja dusza pamięta to samo. Te chwile, gdy czas się zatrzymuje i czujesz połączenie z czymś większym. Te momenty czystej radości tworzenia, gdy znikają granice między tobą a tym, co tworzysz. Te przebłyski absolutnej pewności, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być, robiąc dokładnie to, co powinieneś robić. To nie są złudzenia. To przebłyski twojej prawdziwej natury. Ale świat robi wszystko, by cię od nich odciągnąć, by cię przekonać, że liczy się tylko to, co możesz zmierzyć, zważyć i policzyć. Że wartość człowieka mierzy się jego użytecznością dla systemu, że marzenia są na boku, a poważne życie to kredyty, nadgodziny i planowanie emerytury. I może przez jakiś czas w to wierzyłeś, może nadal w to wierzysz, ale coś w tobie się budzi, coś w tobie pamięta, coś w tobie wie, że przyszedłeś tu dla czegoś więcej. Ta pustka, którą czujesz pośród materialnego dobrobytu, to nie defekt, to wbudowany mechanizm bezpieczeństwa twojej duszy, który nie pozwala ci zasnąć na dobre w matriksie iluzji. Te trudności, które napotykasz, gdy próbujesz iść własną drogą, to nie kara. To trening, który buduje twoje duchowe mięśnie i testuje twoją determinację. Te synchroniczności i znaki, które pojawiają się na twojej drodze, to nie przypadki. To osobisty dialog z wszechświatem, który zawsze odpowiada na twoje niewypowiedziane pytania. W kwantowej rzeczywistości nic nie jest przypadkowe. Wszystko jest połączone niewidzialnymi nitkami intencji i znaczenia. I teraz, gdy zaczynasz to dostrzegać, otwiera się przed tobą nowy wymiar możliwości. Przestajesz być biernym odbiorcą rzeczywistości, a stajesz się jej świadomym kreatorem. Nie oznacza to, że życie nagle staje się łatwe. Wręcz przeciwnie, może stać się bardziej wymagające, bo z większą mocą przychodzi większa odpowiedzialność. Z jaśniejszym widzeniem przychodzi niemożność przymykania oczu na to, co wymaga zmiany. Ale przychodzi też głębsza satysfakcja, autentyczność, której nic nie może zastąpić. Spokój, który płynie z życia w zgodzie ze swoją prawdziwą naturą i radość tworzenia, która jest najprawdziwszym odbiciem boskiej energii we wszechświecie.
To jest droga, którą podążali wszyscy wielcy wizjonerzy, wynalazcy, artyści i liderzy duchowi w historii ludzkości. I teraz ta droga otwiera się przed tobą. Nie obiecuję, że będzie łatwo. Nie obiecuję natychmiastowych efektów. Nie obiecuję, że nie będzie chwil zwątpienia i prób. Ale obiecuję, że będzie to najprawdziwsza podróż, jaką możesz odbyć. Najbardziej satysfakcjonująca przygoda twojego życia i najważniejszy wkład, jaki możesz wnieść do świata. Bo świat nie potrzebuje więcej ludzi, którzy idealnie wpasowują się w system. Świat potrzebuje tych, którzy mają odwagę tworzyć nowe systemy, którzy pamiętają, że przyszli tu, by zmienić grę, nie tylko by w nią grać według starych zasad. I jeśli coś w tych słowach rezonuje z tobą, jeśli czujesz to wewnętrzne tak podczas słuchania, to zapraszam cię do kolejnego kroku, do pogłębienia tej wiedzy, do wdrożenia jej w praktyce, do dołączenia do społeczności tych, którzy wspierają się nawzajem w tej podróży przebudzenia. Ten film to dopiero początek, pierwszy krok, pierwsze pukanie do drzwi twojej świadomości. Jeśli chcesz iść dalej, czeka na ciebie przewodnik Pole kwantowe, jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Znajdziesz go w pierwszym komentarzu pod tym filmem. To esencja wszystkiego, czego nauczyłem się przez lata badań, eksperymentów i własnych doświadczeń. A jeśli ten film w jakikolwiek sposób cię poruszył, rozważ podzielenie się nim z innymi, bo każdy przebudzony człowiek to latarnia, która pomaga innym znaleźć drogę w ciemności. I pamiętaj, nie jesteś sam w tej podróży. Coraz więcej ludzi na całym świecie budzi się do swojej prawdziwej natury. Coraz więcej z nas pamięta, po co tu przyszliśmy. Coraz więcej z nas ma odwagę iść za głosem swojej duszy, nie za głosem świata. Dołącz do nas, odkryj swoją prawdziwą naturę, stwórz życie, które odzwierciedla twoje najgłębsze wartości i stań się tym, kim zawsze miałeś być, świadomym kreatorem swojej rzeczywistości. Jeśli ten film poruszył cię w jakikolwiek sposób, zostaw komentarz poniżej i podziel się swoją historią. Chciałbym ją usłyszeć. I nie zapomnij o subskrypcji. To dopiero początek naszej wspólnej podróży. Do zobaczenia w następnym odcinku, który pojawi się już wkrótce. Będzie on kluczowym elementem układanki, której części zaczynasz właśnie składać w całość.